Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku będzie recenzja, może nawet bardziej taki test, drona za trzysta trzydzieści dziewięć złotych. Zapraszam. Powiedziałem dron, a przyniosłem samolot. A dlaczego samolot? Bo samolot to też dron. Bo dron z definicji to każdy bezzałogowy statek powietrzny, nawet wojsko ma drony i to takie trochę większe, które mogą zrobić dużo więcej rzeczy niż te nasze drony. Także dzisiaj taki, taki samolot. Kupiłem go na Allegro za trzysta trzydzieści dziewięć złotych. Polecił mi go mój kolega, który nim latał i postanowiłem, że też sprawdzę, czy to jest taka świetna zabawa. I polatałem sobie nim przez pewien czas. Także jeżeli chodzi o pudełko, to on przychodzi w takim pudełku, gdzie mamy wszystko. Tak wygląda ten samolocik. Jest styropianowy. Ma tutaj serwa, czyli serwa do sterowania tymi lotkami. Chyba tak to się nazywa. Nie jestem specjalistą z samolotów. Tą lotką i tutaj tymi lotkami. Z przodu montujemy śmigło. Śmigło mamy oczywiście, że w zestawie. Śmigło w zestawie. Wciska się je tutaj. I o tyle jest fajne, że nawet jak się bawiłem z moją córką, która ma prawie trzy lata, to jak nawet ona puszczała ten samolot i gdzieś tam powiedzmy zahaczyła ręką, to te śmigło po prostu odpadało, bo ono jest na takim zabezpieczeniu. I tu się nie kręci to z jakąś taką prędkością, że miałoby urwać palce czy coś takiego, także to nie jest tak jak w dronach pięciocalowych, czy nawet w dronach takich od D J I, że to się tak kręci, że może połamać. Także fajna zabawa, jeżeli chodzi o zabawę z dzieckiem. Też są takie kółeczka pod spód, je się montuje gdzieś, tutaj jest miejsce koło baterii. Ogólnie tych kółeczek nigdy nie montowałem, bo zawsze bałem się, że je zgubię, a druga sprawa też jest taka, że w lądowaniu one za bardzo nie pomagają, a też później jest ciężko je złożyć, żeby włożyć do tego kartonu. Ja tu akurat w tym kartonie woziłem. No i oczywiście mamy też w zestawie baterię, e, mamy ładowarkę na U S B i mamy zapasowe śmigło. I coś jeszcze było zapasowe z tego co pamiętam. Albo i nie. Także to było tyle, a jeszcze aparatura. Aparatura przychodzi, tylko aparatura jest bez e, baterii. Baterie, jakie tutaj są potrzebne, cztery paluszki.
Link do tego samolotu macie w opisie. Ja go kupiłem na Allegro. trzysta trzydzieści dziewięć złotych był w momencie, jak ja go kupowałem. Teraz nie wiem, inflacja szaleje, także może być droższy. Ja styczności z samolotami wcześniej nie miałem. Jedyna moja styczność z jakimiś latającymi czymś innym niż dron, niż dron taki z czterema śmigłami, to było skrzydło. Także mniej więcej no wiem co i jak, ale pokażę wam, jak on lata. Znaczy postaram się ująć to, bo zastanawiałem się długo, jak to zrobić, bo tak montowanie tutaj GoPro też nie ma sensu, bo on będzie gdzieś tu latał dalej. E, Także ja go, ja tutaj gdzieś kamerę postawię i postaram się ująć tak, żeby było widać. No i później sobie na koniec podsumujemy. Jeżeli chodzi o startowanie takimi rzeczami, to zawsze startujcie pod wiatr. Chociaż ten jest lekki, to można by było go puścić nawet i z wiatrem, ale jeżeli chodzi o rzucanie skrzydeł, samolotów i tak dalej, to raczej powinno się rzucać pod wiatr, żeby on roznabierał pędu i już miał tą nośność. Także tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o to, co się nauczyłem przy lataniu skrzydłem i w sumie to była bolesna nauka, bo nikt mi tego nie powiedział, ja też nigdzie nie sprawdziłem. I pierwszy raz jak skrzydłem latałem, to, to później musiałem je naprawiać. <laughs> Także przy tym samolocie już wiedziałem co i jak. Także już nie przedłużając, yy, zaczynamy. Jeszcze zanim go puszczę, to przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz, o której powinienem wam powiedzieć, że na aparaturze są tutaj tryb, trzy, trzy tryby. Na górze jest tryb beginner, po środku jest tryb, to jest nazwane M I D D D, już nie pamiętam, czy to jest skrót, to jest taki tryb, gdzie mamy włączony, bo w trybie beginner mamy włączony żyroskop i samolot nie pozwoli nam się obrócić, zrobić beczki ani nic. W trybie tym M I D już możemy robić beczki i kręcić, a w trybie ekspert mamy wyłączony żyroskop i wtedy musimy cały czas kontrować, żeby nam ten samolot leciał w odpowiednim kierunku. Także tak to wygląda. Żeby nim wystartować, to trzeba najpierw zrobić do góry, do dołu i później już śmigło kręci się. Nie można też startować z tych, z tych, tych, tych kółeczek, tylko trzeba go po prostu puścić. Te kółeczka są do ozdoby. Dobra, spróbujemy tutaj sobie puścić e, i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie widać to, co się dzieje.
No dobra, to był mój lot e, testowy dla Was. Mam nadzieję, że było widać cokolwiek. Jeżeli chodzi o śmigło, to ono zazwyczaj podczas lądowania odpada, no bo zawsze gdzieś tam zahaczymy o jakąś trawę. E, także nie ma się tym co przejmować, bo to jest taka, takie zabezpieczenie, żeby tutaj nic w tej przekładni, która jest, nie, nie zepsuć. Także to po prostu się dociska i lata się dalej. Podsumowując, jeżeli chodzi o ten samolocik, to za trzysta trzydzieści dziewięć złotych, jeżeli chcecie się sami pobawić, to jest rzeczywiście fajna zabawa i fajny wstęp do tego, żeby nauczyć się na przykład latać czymś w trybie powiedzmy takim akro. Jeżeli na przykład latacie Mavicami czy czymś tam ze wspomaganiem G P S i tak dalej, to myślę, że to jest dobry zaczątek i za trzysta trzydzieści dziewięć złotych ciężko będzie to rozwalić, bo to jest styropian. Jeżeli macie na przykład małe dziecko, tak jak ja, które rzeczywiście gdzieś mogłoby złapać tą zajawkę, wiadomo, że tak jak moja córka, która ma niespełna trzy lata, wiadomo, że sama tym nie będzie sterować, bo nie da rady, ale już sprawia jej samą radość to, że może sobie rzucić go i ten samolot poleci, no bo ja to robię z nią tak, że ona go trzyma, już wie jak go ma trzymać, biorę aparaturę, odpalam śmigło i ona go rzuca i wtedy, no i wtedy zazwyczaj poleci, ale czasami, no wiadomo, jak to małe dziecko nie rzuci dobrze, ale jest on odporny. No i fajnie, że w zestawie jest też dodatkowe śmigło, bo czasami jak ono odpadnie gdzieś w trawę, to ciężko jest je znaleźć i w sumie podejrzewam, że gdzieś można kupić, chociaż nie wiem jak się nazywa ten sposób montażu, ale pewnie można gdzieś kupić e, takie śmigła, raczej nie powinien być to problem. Także dobrze, że jest jedno w zestawie. Ok, także to było na tyle. Taka ciekawostka o takim samolocie, że jest coś takiego. Link do tego samolotu macie w opisie tego filmu, to jest link do Allegro. Także jeżeli macie ochotę wydać trzysta trzydzieści dziewięć złotych, no to polecam. Bardzo fajna zabawa. Jeżeli podobał Ci się odcinek, no to łapka w górę. Ja jak zawsze przypominam o moim sklepie internetowym w w w kropka dronostrefa kropka p l, gdzie można kupić takie koszulki, klątwa ostatniej baterii. Tutaj była jedna bateria, czyli jedna i ostatnia, ale na szczęście nic się nie stało. Także zapraszam, a jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw subskrypcję, aby nie ominął Cię kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!